Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie przybliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi część własności, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swoją własność, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał na służbę do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pola, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek strąkami, którymi żywiły się świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: Iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu przymieram głodem. Zabiorę się i pójdę do mego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z twoich najemników. Zabrał się więc i poszedł do swojego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i wobec ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Lecz ojciec powiedział do swoich sług: Przynieście szybko najlepszą szatę i ubierzcie go. Dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone ciele i zabijcie. Będziemy ucztować i weselić się, ponieważ ten mój syn był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się weselić. Tymczasem starszy jego syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i pytał go, co to ma znaczyć. Ten mu rzekł: Twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utuczone ciele, ponieważ odzyskał go zdrowego. Rozgniewał się na to i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu. Lecz on odpowiedział ojcu: Oto tyle lat ci służę i nie przekroczyłem nigdy twojego nakazu, ale mnie nie dałeś nigdy koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone ciele.
Lecz on mu odpowiedział: moje dziecko, ty zawsze jesteś ze mną i wszystko, co moje, do ciebie należy. A trzeba było weselić się i cieszyć z tego, że ten brat twój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się.
Pan Bóg pozwala nam rozpocząć kolejny dzień. Dzisiaj mamy słowo, perłę, która mówi nam o miłosierdziu, miłosierdziu Boga do każdego z nas. Bowiem dzisiaj słyszymy tą opowieść o powrocie syna marnotrawnego. Opowieść, którą przepięknie zobrazował Rembrandt w swoim obrazie Powrót syna marnotrawnego, który dzisiaj znajduje się w galerii w Petersburgu, w Pałacu Carskim. Jest to dzieło Rembrandta, który stworzył pod koniec swojego życia. Niektórzy mówią, że jest to ostatni jego obraz. Podobnie jak na tym obrazie widać młodego człowieka powracającego do domu. To jest ten moment, kiedy zastanowił się i pomyślał, iluż to najemników w domu mojego ojca ma pod dostatkiem chleba. I oto widzimy młodego człowieka w poszarpanych łachmanach, w jednym bucie, który pokazuje też jego trud, popękane stopy. Widzimy także głowę, która pozbawiona jest włosów, strupy na tej głowie, lekko przekręconą twarz, w której nie można odnaleźć żadnego oblicza, bowiem najprawdopodobniej Rembrandt maluje każdego z nas, który klęczy przed Bogiem. I widzimy ojca ubranego bardzo starannie, bardzo pięknie, chociaż bardzo skromnie. Przymknięte oczy, twarz nadziei, twarz ulgi. Jeden i drugi zaczyna oddychać pełną piersią. Oto syn powraca, a ojciec go odzyskuje. Przypowieść o synu marnotrawnym uczy nas wielu rzeczy. Pierwszą z nich jest to, że Bóg nie potrzebuje twojej pokuty. Jeżeli potrzebujesz pokuty ty, to tylko dlatego, aby pojednać się z samym sobą oraz z tymi, których zraniłeś, których zostawiłeś, których obdarłeś, których zlekceważyłeś. Dlaczego Bóg nie potrzebuje twojej pokuty? Bo Bóg zna cierpienie twoje, kiedy ty jesteś daleko, kiedy opuszczasz dom. Tym domem oczywiście jest Kościół, tym domem jest wiara, tym domem jest Eucharystia, tym domem są sakramenty. Pan Bóg doskonale wie, co to znaczy grzeszyć, ponieważ patrzył na swojego Syna Jezusa Chrystusa, który właśnie w imię tych odejść, tego poszarpanego życia, tego marnotrawstwa przychodzi, aby znowu odzyskać Ciebie i mnie zdrowego. Jest to przypowieść, która nam dzisiaj towarzyszy. Chciejmy uwierzyć w miłosierdzie. W miłosierdzie, które zawiesza sąd, które zawiesza sprawiedliwość, jaką my byśmy chcieli wymierzać poszczególnym ludziom. Bez łaski naszego Pana jest to niemożliwe.
a także bez dotknięcia ręką Boga. Zobaczcie na tym obrazie, ręka Ojca jest męska, jest silna, ale druga jest delikatna, bo jest to ręka kobieca. Oto Bóg, Ojciec i Matka, ten, który Ciebie i mnie przyjmuje. Dzisiaj kościołem stacyjnym w Rzymie jest kościół świętego Piotra i Marcelina. On znajduje się między bazyliką na Lateranie a bazyliką Matki Bożej Większej. Jest to kościół, który z zewnątrz budzi podziw, ale w środku powoduje rozczarowanie. Wielokrotnie był przebudowywany. Kiedy prowadzono wykopaliska na przykład w osiemnastym wieku, odnaleziono pod tym kościołem miejsce, które związane jest właśnie z tymi świętymi, których wymieniamy w pierwszej modlitwie eucharystycznej, co oznacza, że cieszyli się wielkim kultem. Piotr był egzorcystą, odznaczał się trudnym charakterem, był bardzo bezwzględny, stanowczy, rygorystyczny, tak jak to na egzorcystę wypadało, ponieważ walczył z demonami. A Marcelin, prezbiter, który służył Piotrowi, towarzyszył mu, zupełnie inny człowiek, pełen łagodności, dobroci. Zostali zamordowani za czasów Dioklecjana i aby nie rozszerzył się kult, ukryto ich ciała, zakopując je w lesie, ale jasność, która wydobywała się z tego lasu, spowodowała, że chrześcijanie odnaleźli te święte ciała męczenników oraz złożyli w katakumbach, które nazywamy katakumbami świętego Piotra i Marcelina. Kościół został przebudowany w roku tysiąc siedemset pięćdziesiątym, kiedy papieżem był Benedykt czternasty. Benedykt czternasty to historyk Kościoła, ale także wielki przyjaciel innych nauk, założył katedrę chemii, matematyki. To on także odnowił fasady Bazyliki Matki Bożej Większej oraz fasadę Kościoła Świętego Krzyża, gdzie kiedyś stał pałac Świętej Heleny, tej, która ten krzyż odnalazła. Benedykt czternasty cieszył się wielkim poważaniem, także i szacunkiem Woltera ze względu na swoje podejście do wiedzy i to właśnie on przebudował ten kościół w nowoczesnej formie, który dzisiaj nie bardzo zachwyca w porównaniu z innymi bazylikami czy kościołami, ale daje piękne przesłanie o tych różnych charakterach mogą razem żyć obok siebie, poprzez także posługę, wyrozumiałość, cierpliwość, miłość, a to wszystko spala wiara, która w przypadku świętego Piotra i Marcelina zakończyła się męczeństwem. Kiedy dzisiaj słuchamy tej przypowieści o, o powrocie syna marnotrawnego, który sam najpierw znajduje drogę do siebie, a tym samym znajduje drogę do Ojca, czyli do Boga, chciejmy przyzywać naszego Pana i prosić Go o miłosierdzie. Przyzywając dzisiaj patronów Kościoła Stacyjnego świętego Piotra i Marcelina, chciejmy także prosić Pana, kiedy słuchamy tej przypowieści o miłosierdziu, aby dobry Pan nam błogosławił. Zawierzając ten dzień także naszej Matce Maryi, Matce Miłosierdzia.